Dzień dobry, witam Was serdecznie w pierwszym pilotażowym odcinku Growth Vloga. Na start, moi drodzy, trzy rzeczy, dla których ten vlog w ogóle powstaje, po co on powstaje. Słowo wyjaśnienia. Pierwsza rzecz jest taka, że no nie wszystkie treści mieszczą się na, w moim podcaście, czy też w moim newsletterze. Jeżeli jeszcze nie znacie, to wrzucam linki Wam w opisie. W podcaście czy w newsletterze publikuję bardziej, wiadomo, treści takie konkretne, konkretne taktyki, konkretne narzędzia. Tutaj natomiast będzie być może bardziej teoretycznie. Będzie też trochę takich treści około biznesowych i w ogóle nie biznesowych, jak podróże gdzieś tam w tle, tak jak teraz. Więc to jest powód numer jeden. Druga rzecz jest taka, że chcę być lepszy trochę w wideo, bo wideo nie jest moją mocną stroną. No i trochę ten vlog ma być takim treningiem do tego, żeby być. To znaczy lepiej czuję się w podcastach, czy też w treściach pisanych, a wideo trochę odstaje, więc mam nadzieję, że to się nieco zmieni. Trzecia rzecz jest taka, że ten format po prostu mogę realizować na przykład podczas podróży, tak jak teraz. No i trochę tych podróży będę Wam gdzieś tam w tle też pewnie pokazywał, bo na przykład podcast jest trudny do realizowania, gdy nie jestem w domu, a w zimę na przykład częściej mnie nie ma niż jestem. Także mam nadzieję, że to też będzie bardziej regularne. Po przydługim wstępie lecimy zatem do tematu dzisiejszego odcinka, czyli do tematu M V P, który możecie kojarzyć zarówno ze świata sportu, jak i ze świata biznesu, czy bardziej startupów. Nas oczywiście interesuje tutaj ten biznesowy i startupowy M V P, czyli Minimal Viable Product. Jest to produkt, który nadaje się do wypuszczenia na rynek, ale niekoniecznie jest jeszcze perfekcyjny i dopracowany w stu procentach. No i nie bez przyczyny mówię o nim dzisiaj w pierwszym odcinku tego vloga, bo ten vlog pewnie można podciągnąć właśnie pod takie M V P. Zobaczcie, mógłbym czekać na to, żeby nagrywać tego vloga kolejny rok albo dwa, zanim będę miał jakiś idealny sprzęt, zanim się przygotuję, nagrać to dziesięć razy i opublikować wersję numer dziesięć, a nie wersję numer jeden. Natomiast więcej korzyści pewnie przyniesie opublikowanie od razu i nagranie dziesięciu kolejnych odcinków. No i podobnie wygląda to biznesowo. M V P w startupach to po prostu jest produkt, który ma bardzo podstawowe funkcjonalności, nie jest dopracowany pod względem U X, nie jest dopracowany pod względem grafiki na przykład, ale już robi pewną rzecz i możecie sprawdzić, czy rynek tego chce. I to jest tutaj główny Punkt, który warto mieć w głowie w kontekście M V P. Wypuszczacie produkt i od razu tak naprawdę zderzacie go z rynkiem i sprawdzacie, czy warto go rozwijać, czy warto robić go dalej. Z tym vlogiem będzie podobnie. To znaczy, jeżeli uznacie, że ma to sens, chcecie to oglądać, no to powstaną kolejne odcinki, a jeżeli nie, no to nie będę inwestował w niego swojego czasu i, i tyle. To powi-, po prostu powinno tak działać. Nie ma się co przejmować, nie każdy produkt rynek przyjmie odpowiednio, plus, e, gdy wypuścicie go szybko, to szybko możecie wprowadzać zmiany do tego produktu, do swojej grupy docelowej i tak dalej. O ile M V P tak naprawdę dotyczy świata startupów głównie, to znaczy z tego świata się wzięło trochę, to uważam, że warto je przemycać też do innych, e, tematów, mniejszych biznesów, biznesów usługowych, bo bardzo często widzę taką sytuację, gdzie wiecie, ktoś właśnie pracuje rok nad swoim landing page'em i stroną internetową do produktu, którego tak naprawdę nikt później nie chce albo chce go w zupełnie innej formie i przez kolejny rok przerabiają tą stronę internetową i w ogóle swój produkt, żeby dostosować go w ogóle do tego, czego chce rynek. Ogólnie obecnie znajdujemy się na Sycylii, w mieście Syrakuzy. Spróbuję obrócić może kamerę. O, nie wiedziałem, czy to się uda. E, tak to wygląda. Jeżeli nigdy nie byliście na Sycylii, no to ja osobiście mocno polecam. E, dla mnie Sycylia to jest takie najbardziej włoskie z włoskich miejsc. No a Syrakuzy są całkiem spoko, są tutaj lepsze miejsca, może uda się je pokazać w, e, jakichś innych materiałach jeszcze. Sycylia na pewno wygrywa pogodą, bo jest bardzo, bardzo na południe, jak na Europę przynajmniej. No i nawet teraz, e, pod koniec listopada, jak widzicie, e, śmiało możecie tutaj chodzić w t-shircie i jest ciepło. Natomiast wygrywa też kuchnią, e, z mojej perspektywy, e, bo, e, o ile kuchnia włoska to samo w sobie jest złoto, ta kuchnia sycylijska to, nie wiem, platyna pewnie. I macie tutaj wiele takich przysmaków typowo sycylijskich, ale też typowo włoskich i jest to naprawdę coś pięknego. Ok, wróćmy jednak do tematu M V P. E, możemy tutaj tak naprawdę mówić o dwóch tematach. Pierwszy temat jest taki czysto technologiczny, czyli startupowy. Tutaj M V P tak naprawdę to pojęcie powstało, czyli tworzymy jakiś konkretny soft, który rozwiązuje mm, jakieś tam konkretne problemy. No i załóżmy, że chcesz stworzyć soft dla biznesu, który będzie liczył, e, biznes, to znaczy będzie liczył, jakie mamy zyski i tak dalej, i tak dalej. Niezbyt to może ambitny przykład, Ale w tym przykładzie Twoje M V P równie dobrze mogłoby być na przykład Excelem, który sprzedajesz swoim klientom i badasz, czy to trafia w ich problem i zbierasz feedback, jak ten problem rozwiązywać lepiej, zanim zainwestujesz pięćset tysięcy dolarów w budowanie skomplikowanego softu, który będzie pięknie wyglądał. Natomiast jeżeli mówimy o takim bardziej tradycyjnym biznesie, usługowym, produktowym, no to tutaj ta definicja M V P startupowa może nie będzie miała miejsca, ale to, co, na czym mi zależy po tym odcinku, to bardziej to, żebyśmy wiedzieli, że warto możliwie szybko wdrażać pierwszą taką walidację naszego produktu, naszej usługi, czyli badać, czy ktoś w ogóle będzie chciał za to zapłacić i w jakiej formie powinniśmy to wdrożyć. Bardzo często możesz więc zamiast tworzenia najpierw swojej usługi, produktów, zatrudniania zespołu, najpierw próbować w ogóle sprzedać wizję tego, co robisz, a dopiero później budować to, co robisz. Czasami dzieje się też tak, że ktoś na przykład tworzy ogłoszenia sprzedażowe. Powiedzmy, zastanawiasz się, czy warto inwestować w nieruchomość jakąś w konkretnym miejscu, czy ona będzie przynosiła konkretne zwroty z inwestycji. No to zamiast się zastanawiać, możesz wystawić ogłoszenie z konkretną ceną i sprawdzić, czy w ogóle jest zainteresowanie. Jeżeli jest zainteresowanie, to jak duże to zainteresowanie jest. Prosta walidacja to często jest też jakiś landing page, budowanie listy mailowej, zbudowanie jakiegoś lead magnetu w temacie problemu, który chcemy rozwiązywać następnie swoim biznesem. Z jednej strony sprawdzamy, czy rynek w ogóle rzeczywiście ma ten problem, jest zainteresowany rozwiązywaniem go. Z drugiej strony budujemy sobie na przykład listę mailową, do której później możemy z naszym finalnym produktem uderzyć. No i tak jak wspomniałem, tak naprawdę ten vlog, pierwszy vlog pilotażowy jest swoistym M V P, także dajcie znać w komentarzach, czy mają powstawać kolejne odcinki, czy ma taki format sens, a jeżeli coś warto w nim zmienić, to dajcie znać, co warto w nim zmienić, czy one mają być krótsze, czy mają być dłuższe, czy ma być mniej merytoryki, czy więcej, czy ma być więcej pokazywania rzeczy poza merytoryką, bo właśnie to jest odcinek o M V P i M V P jednocześnie. Trzeba jednak tutaj dodać, że miłośnicy plażowania pewnie nie będą zadowoleni. Tak wygląda jedyna plaża, na którą się tutaj natknęliśmy. Macie do wyboru kamienie, glony lub skały w wodzie, przez które musicie się przebić, jeżeli chcecie sobie popływać. Także brzmi jak fun. Tutaj, moi drodzy, druga plaża wygląda w ten sposób. Bardzo, bardzo zachęcająca.
Tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Nie zdążę wam wszystkiego powiedzieć i pokazać, bo został mnie kolejny dzień. Jestem już w drodze do mm, kolejnego miejsca, fajnego miejsca. Pokażę wam w kolejnym odcinku. A tymczasem zostawiam was z widokiem na największą wyciskarkę cytrusów na świecie prawdopodobnie. Także enjoy.